Te opryszki jadą do tego tunelu, do którego poszli nasi przyjaciele. Trzeba im pomóc. Cała naprzód, Scooby! Sprawmy, żeby te draby nas ścigały. Nie wiem, jak to zrobić, ale spróbuję. Halo! Hej, wikingowie! Hop, hop! Juhu! To na nic, Scooby, nie usłyszą mnie. Hej, udało się! Nareszcie nas gonią! O, co ja wygaduję? Ratunku! Jadą prosto na nas, Scooby! Lepiej pomyśl, jak się stąd wydostać! O, rowerokopter Scoobiego! Spróbamy! Padli w potrzask! Teraz lecimy po Freda i dziewczyny!
Turbiny wytwarzają energię.
Niesamowite, więc do tego służy ta maszyneria.
Ale po co im energia? Oto jest pytanie.
Gdy poznamy odpowiedź, rozwiążemy zagadkę. Ale najpierw znajdźmy wujka Johna.
To głos mojego wujka.
Na pomoc! Tu jestem!
Nie martw się, wujku, zaraz cię uwolnimy!
Tylko jak?
Hop, hop!
To Kudłaty i Scooby!
Patrzcie, bez trzymanki!
Prędko! Wyciągnijcie wujka Johna z klatki, zanim wrócą wikingowie!
Scooby-kopter leci na ratunek! A teraz Scooby, skacz na klatkę!
Co?
Przecież musimy uwolnić wuja Johna. Do dzieła, piesku! Wskakuj na rower, wujaszku! Trzymaj się, Scooby, wrócę po ciebie!
O nie! Ratunku!
Prędzej, Kudłaty, tam jest wiking!
Już lecę! Scooby, uważaj!
Chyba mają kłopoty!
Rozbiją się!
To nie było miękkie lądowanie.
Tak!
Kudłaty, Scooby, za wami!
O nie! Wikingowie!
Nigdy stąd nie uciekniecie! A, zaraz was dorwiemy!
Ojej, my też mamy kłopoty!
Wujku Johnie, ty sprowadzisz pomoc. My zatrzymamy wikingów.
Lecę po szeryfa!
Dobrze, Scooby, tu się schowamy. O nie, widział nas. Szybko, Scooby, trzeba działać. Prędko!
Szybko, dziewczyny! Są tuż za nami!
Przebieraj łapami, piesku, nie mogą nas złapać! O, no to katastrofa.
Teraz nie uciekniecie!
To się jeszcze okaże.
Łapać ich!
Prędko, do tej rury! Dobra, przesuniemy rurę i załatwimy tych drabów.
Udało się! <laughs>